Oh, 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 oh.
Ale duży. Rusza się, żeby na mnie nie skoczył. Ale ma oczki.
Down, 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 down.
Znów na obiad były kotlety niestety, a na śniadanie zamiast szynki pasztety. Ja wolę spaghetti, to mnie mocno złości. Jestem rozgrzany jak pizda do czerwoności.
Cieszą się Polacy, cieszy Ukraina, że tu dla nas wszystkich euro się zaczyna, że tu dla nas wszystkich euro się zaczyna. Down, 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 down.
Jak jajko sadzone to jedno, chociaż jajecznicy na boczku też bym se jebnął. Jak jajko pęka nie stękam, to innych jest udręka. Nie błagam, nie klękam, mam radość w tych dźwiękach. Swobodnie wyciągam patelnię, prezent od mego ziomka. Teflonowa, tylko plastikowa rączka. Przyjemne z pożytecznym to...
Hej, koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Nasi dzielni chłopcy to biało-czerwoni, wygrać im się uda, ucieszy się Smuda. Wygrać im się uda, ucieszy się Smuda. Hej, koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy.
Słuchajcie, chciałam wam tylko szybko pokazać, co zobaczyłem. Patrzcie, świerszcz. Widzicie? Ale duży. Rusza się, żeby na mnie nie skoczył. Ale ma oczki. No, dobre, tylko tyle chciałam wam pokazać. Cześć!